Dobra, mała prezentacja. Tutaj troszkę dospawałem takie rureczki do najazdów, żeby, żeby nie podskakiwały, nie opierały się, no tam, żeby krzywo, żeby nie podskakiwały podczas wjeżdżania. Końcówki walnąłem na żółto, żeby się nie, nie zardzewiały. Takie naklejeczki, one fajnie wyglądają w nocy, jak się świecą ładnie. Tutaj, tutaj zdjąłem wszystkie te, ten kuferek, żeby było miejsce na najazdy, które będą przeniesione ze środka tutaj, żeby po prostu tylko się wysuwało i nie trzeba było ich przenosić na bok. Dobra, także tu mam miejscówę. Takie lampeczki jeszcze, to są takie błyskowe lampeczki, zamontowałem. Kilka sztuk. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jest siedem sztuk. No i to jest mega sprawa. Z obu stron są takie duże kufry. One są ogromne. Już są wyposażone. O, i tutaj wózek, lewarek. Sobie deski są schowane. No, takie blokady na koła. To żeby... One są bardzo stabilne. A żeby je ściągnąć, trzeba tutaj raz prężnie pociągnąć. I wtedy sobie zdjąć. Takie ładne, nowe. Są dwa, jest żółty i czerwony. Jeden zakładam na przód, na blokadę, a drugi na tył. Tu już pachołeczki są. Tutaj wcześniej był ten klin zamocowany, ten tutaj, a teraz jest tu wygodnie. Sobie łapię ręką, tu palcem i wyciągam go. Pachołki. Jeszcze na pachołki nie mam dobrego miejsca, ale to, to dopiero ma być. Koło było pod najazdem, teraz jest na górze. I to ma taką funkcję, że jak samochód, załóżmy, zjedzie po najeździe, a nie założę blokad czy coś, to się nie oprze mi o budę, nie uderzy w budę, tylko w oponę. Tutaj lampeczki jeszcze zamontowałem, takie oświetlenie robocze. Tu i z drugiej strony yy, koguciki na, przesunąłem na boki. Dobra, w środku czy coś się zmieniło? To już spakowane wszystko ładnie. Yy, nie ma śmieci jakichś dużych.
Tutaj nic. Oleje wszystkie pozmieniałem mu. W moście. O, tutaj wózek zamontowałem. Fajne, fajne rozwiązanie, bo jest na wierzchu zawsze. Także myślę, że jest ok. Taki przewód do, taki łańcuch do przewodu, żeby nie zaginał się. Drugi kuferek. No i to będzie na tyle, jeśli chodzi o zmiany. Także nara.